Michał Skolik, dokładnie Olszyna koło Herbu, numer startowy pięćdziesiąt osiem.
Jesteś debiutantem?
Nie?
Ale debiutantem, no tutaj to jesteś debiutantem, to...
To tak, jak każdy, nie?
A co jechałeś mniej więcej?
E, zacząłem od P G R-a, a potem to już po kolei gdzieś tam w jedną stronę, w drugą stronę. W tamtym roku Gravmageddon ten izerski, a potem jeszcze północ-południe. Wybieramy różne rzeczy, nie?
Ale co to na gravelu jedziesz?
Tak, tak.
To jest trasa na gravel, myślisz?
E, tak. Może trochę niższe ciśnienie jakby było.
No to zawsze można popuścić, nie?
O, ale jakoś
Nie chce się stanąć, co?
właśnie. <laughs> Kręci to się kręci, nie?
Bo tu po wałach też trochę jedziecie. Od Żanek w ogóle widać tą Odrę?
E, widać. Bardzo piękna rzeka.
Czyli blisko rzeki jedziecie raczej.
Blisko rzeki. No i pogoda, te widoki. Wiosna to jest super.
No fajnie macie, nie jest za gorąco chyba.
A jak się jedzie, to nie jest gorąco. Jak się zatrzymaliśmy tam na prom, no to już było czuć to słoneczko.
Jak z tym promem, spoko? Tam nie było żadnych zawirowań?
Nie, fajnie.
Wszystko, wszystko zadziałało.
Super.
Jaki masz plan na tę imprezę?
No dzisiaj Wrocław. Tam chwilę odpocząć, a potem jedziemy dalej.
Ale chwilę odpocząć, co masz na myśli? Spanie, nie spanie?
No a raczej tak krótką drzemkę. Dwie, trzy godzinki i, i w drogę.
Aha. To w ile, ile czasu planujesz to zrobić?
Do Wrocławia?
Nie, nie, w ogóle mówię całą trasę.
No myślę trzy dni wieczór. Środa, czwartek, piątek wieczorem. Jakby się udało dojechać do Szczecina, to super.
Ale co, już masz jakiś pociąg zabukowany, coś? Bo to...
Nie, ja nic, totalnie spontan.
Bo to jest tak twój czwarty start, o ile dobrze policzyłem, czy piąty?
No, były jeszcze takie mniejsze, ale to już...
A, no dobra, jakbyś porównał teraz, jakbyś porównał to ze swoim pierwszym startem, co zmieniłeś, co poprawiłeś, co ci się wydaje, że masz lepiej?
No, tych pierwszych stu kilometrów. No, zazwyczaj to było fajnie się jechało, a potem od setnego to odcinało, nie?
Ale co, że za szybko?
Tak, tak.
Aha, i teraz jedziesz sobie spokojnie swoim czasem.
Trzeba sobie troszeczkę odpuścić, żeby potem dojechać te kolejne setki.
Czyli teraz jedziesz swoim tempem po prostu.
O,
No bo tu taki pociąg przeleciał przed tobą, ale rozumiem, tam chyba z piętnaście osób jechało, ale to rozumiem, ty ich puściłeś i nie, nie, nie zamierzasz trzymać im koła i tak dalej, i tak dalej.
tak się tasujemy, no. Jak jest trochę bardziej wyboiście, no to chłopaki odchodzą. Jak znowu jest kawałek asfaltu, to mi się znowu lepiej jedzie, nie? Po oponach.
Pierwszy start w tym sezonie?
E, tak, w tym sezonie tak.
Były jakieś grube przygotowania?
Nie. Raczej tak pięćset kilometrów na miesiąc to max.
pięćset kilometrów przejechane w sumie, tak?
W sumie na miesiąc. Jakaś setka się zdarzyła, bez szaleń.
A jakieś plany masz na ten sezon dalsze?
E, tak, jeszcze tu w okolicy Opola jest taki ultra opolska pętelka i tam ten dłuższy dystans czterysta kilometrów. Wertepy moje ulubione.
Czyli wokół własnego komina trochę, tak?
No tak, tak.
Aha. A tą trasę w ogóle znasz?
W tamtym roku tą trasę?
Tak.
Dwa dni nad nią siedziałem, ale to tak.
Ale nie, mówię zjazd.
E, nie.
Czyli to pierwszy raz w życiu w ogóle jedziesz.
Tak, tak. Ja jakoś tutaj nie puszczałem się w tę stronę.
No właśnie, a dlaczego w ogóle tutaj? Co cię tu przyciągnęło akurat?
Miejsce startu w miarę blisko. Organizator, fajna ekipa. Jak byłem na Gravmageddonie rok temu, to mi się spodobało. Trzeba spróbować, nie? A jeszcze dodatkowo pierwszy raz coś nowego, nie? Tego nie znamy z internetu, bo nikt tego jeszcze nie jechał.
No tak, ja to praktycznie pierwsze wywiady nad Odrą.
No, fajna rzeka.
Okay.
Dlaczego ty to robisz, mówi? Co, co ci dają te ultra, po co ty w tym startujesz?
No, nie wiem. Tego chyba nikt dokładnie do końca nie wie. Tak się mogę wyrwać, nie? Coś, coś innego porobić niż siedzieć w domu przed telewizorem. Trochę poznać naszej Polski i okolic.
Aha.
No i mimo wszystko gdzieś już się spotyka jakieś znajome twarze. Że na każdym ultra, nawet jak się nie umawiamy, no to kogoś znajomego spotkam.
Czyli społeczność.
Tak, tak. Specyficzna.
Ty jesteś z jakiej frakcji? Wolisz starty w nowych miejscach, czy wolisz po tych samych, czy w ogóle jeszcze jakoś inaczej?
No wolę jednak coś nowego. Zobaczyć nowe trasy, wszystkiego spróbować, nie?
Czyli takiego pomysłu, żeby przyjechać tą samą trasę, pobić swój rekord, czy coś, to raczej nie ty?
No nie, nie.
Aha.
Póki jeszcze nie objeździłem wszystkiego, nie prędko do tego dojdzie, to
No, no powstają co, coraz to nowe, więc...
właśnie branża się rozwija. To na razie próbujemy nowych rzeczy.
Jak z jedzeniem i z piciem? Jak, masz jakąś koncepcję, masz jakieś swoje pomysły? Coś ci się właśnie wykształciło?
No, będzie problem z tankowaniem, to już widzę. Święto jednak, jakieś stacje, no to musimy trochę odjechać, ale piję sobie wodę bardziej.
Ale masz na myśli wodę czy jedzenie bardziej?
Tam jedzenie to coś się gdzieś jeszcze wiezie ze sobą.
Ale wodę to ci dadzą w każdym domu w zasadzie.
Zgadza się.
A jak do tej pory na tych osiemdziesięciu kilometrach, jak było z infrastrukturą? Bo wy raczej bliżej rzeki jedziecie, nie?
E, tak, i wałami, także no nie było tam widać. E, jedna stacja benzynowa gdzieś po drodze.
No właśnie, ktoś o jakimś Orlenie coś wspominał, tak?
Tak, tak, to było, ale to jeszcze za wcześnie.
Okej.
Dwa pełne bidony, to jedziemy dalej.
Na koniec tradycyjne słowo do organizatora. Nie wiem, czy masz mu, chcesz mu nawrzucać, czy chcesz mu podziękować. Śmiało, wal.
Do organizatora, do słowa.
No, no.
E, dobra robota.
No to fajnie. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki również.
Trzymaj się.
No.
I wiesz, co jest na koniec każdej rozmowy. Tak zwane epickie machanie do kamery, jak odjeżdżasz.
Tak?
Odjeżdżasz w siną dal i machasz epicko do kamery. Ma być epicko.
Okej. Do której?
<laughs> Wszystko jedno.
Na razie, cześć.
Trzymaj się, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Pewnie się zobaczymy jeszcze.